Ej, a czemu to
Cześć, siemano, jestem Mateo, a dzisiaj sobie zagramy y, z Kubiszczałem z kanału kubiszczał kropka p l i dzisiaj sobie zagramy y, mm, Bio Duo, a y, ten, to są y, zony, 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 Zone Warsy. I właśnie dzisiaj z Kubiszczałem gramy, idziemy do szóstki, Kubiszczał. Dobra, po, za, zagramy dzisiaj sobie yy, parę bitek. Będzie może nam słabo szło, dobrze może, nie wiadomo. Ale wiem, że tutaj poduszka jedna jest już zbita. Prawie gość dostał. Ko- gość ma... Dobra, leży? No, jest wysprejowani. Ło. Dobra. Leży! Leży! Dobra. Dobra. Wypchał mnie. Ja otwieram lamę. Dawaj do lamy, dawaj do lamy. Szybko tu, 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 tu. Gdzie lama? Edytuj szybko sobie. Musimy się podzielić. To ty, ty, ty weź sobie... Yy, ja pompę wezmę. Albo nie. Weź sobie pompę i to. Dobra. To jest... Dobra, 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 dobra. Ja sobie zostanę. Ło, dostałem! Kubiszczał leży. Dostaję, o Jezu! Dobra, to my się widzimy za chwilę.